Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Miarka się przebrała. Edyta Górniak idzie do S D U. To będzie bardzo nerwowa wiosna. Edyta Górnika, czterdzieści pięć lat. Czekaj nowe batalie z byłym M M. Tym razem nie zamierza jednak składać broni. Wiadomo, dotarła do niej w Polsce, gdy przyjechała na nagrania do programu Jaka to Melodia. Jej były M Dariusz K. Prowadźce samochód pod wpływem narkotyków, w lipcu dwa tysiące czternastego roku. Zabił na pasach sześćdziesięciotrzyletni kobiet. Od blisko szesnastu miesięcy pozostaje na wolności, ale teraz wraca do więzienia. Ma na to czas do dziesiątego kwietnia? Musi odsiedzieć jeszcze czterdzieści cztery miesiące. Droga odwoławcza została wyczerpana, powiedział w T V N mecenas Marcin Kondracki, obrońca Dariusza K. Jeśli by Edyty Górniak nie stawi się dobrowolnie w zakładzie karnym, S D wyda nakaz doprowadzenia go przez policję. Edycie kamiec spadł z serca. Dariusz na wolności mógłby próbował wtargnąć do kreska życia jej i Allana, czternaście lat. Ona nie chce czuć na plecach oddechu bybego M kreska A. Między innymi dlatego przeniósł Basi do Stanów, mówi bliska jej osoba. Tym razem nie odpuści, w G R wchodzi przyszłość syna i wielkie pieniądze. We wrześniu dwa tysiące szesnastego rok. Gwiazda w ekspresowym tempie wyprowadzi Basi z synem do Los Angeles. Allan za oceanem szybko poczuł się jak w domu, znalazł przyjaciół w prywatnej katolickiej szkole w Los Angeles, do której chodzi. Edyta tak kreska e poczuła się spokojniejsza.
Ale demony przeszłości i taki oddopadaj. Wiele kwestii ciągle wymaga uporządkowania. Jak podaje Zwiat i Ludzie, piosenkark czekaj nowe sprawy w S D. Prawnicy Edyty pracują nad dokumentacji do sprawy o ograniczenie praw rodzicielskich. Piosenkarka nosi basi z tym zamiarem od lat, ale ciągle zwleka z podjęciem drastycznego kroku. Po tym, jak by M zaczął wykorzystywać dzieci do swoich esdowych batalii, powiedział ba, do. Przy okazji zrobi porządek tak kreska e w sprawach finansowych, mówi znajoma. Wokalistka zamierza pozwać Dariusza K. O alimenty na ich syna. Pracownicy artystki kompletuj te kreska dokumenty do sprawy o podział majtku, co wci nie zostało uregulowane, chocia kreska od rozwodu pary minęło w tym roku osiem lat. Ma o co walczy, w grze jest majtek zarobiony przez Edytę przed lubem i w trakcie trwania map kreska ectwa. Mieszkanie w Wilanowie, które miałoby dla Allana, zostało sprzedane. Wyremontowany przez Edytę dom tak kreskę E, podobnie jak samochody. No i jeszcze byby spore sumy na kontach. A Edyta nic z tego nie ma. Pójdzie na no kreskę E, Edyta spodziewa się, kreska E Darek będzie walczył jak to się mówi o K kreska D widelec, mówi znajoma artystki. Piosenkarka zrezygnowała na razie z planów powrotu na stałe do Polski. W Stanach najszybciej zapomina o problemach związanych z Dariuszem. Allan te kreska nie chce się przeprowadza. W maju czekaj go egzaminy do renomowanej High School w Los Angeles. Jeśli dostanie, pojad na wymarzone wakacje.